Dzień dobry Państwu. Wczoraj, szóstego maja, odbył się w Warszawie organizowany przez Platformę Obywatelską, Nowoczesną i środowiska lewicowe S L D Marsz Wolności, który, drodzy Państwo, był aluzją do tego, że żyjemy w kraju wolnym po upadku komunizmu. Czy naprawdę sądzicie, że żyjemy w kraju wolnym? Jesteśmy członkiem Unii Europejskiej i jako kraj nie mamy prawa sami sobie ustanawiać praw. Nasze prawa, czyli te ustawy, które są w Sejmie podejmowane, muszą być zgodne z tym, co zostało, drodzy Państwo, uchwalone w Brukseli. I oczywiście musi to być zgodne z traktatem z Maastricht. Czy kraj wolny, drodzy Państwo, jest pozbawiony prawa do uchwalania praw, ustaw sam dla siebie? Nie. Tylko kraj, który ma charakter kolonii albo kondominium, czyli terytorium, które jest zarządzane przez kilka wspólnie ze sobą współdziałających podmiotów zarządzających danym obszarem. Czyli jeżeli weźmiemy, że na terenie Polski działają zagraniczne banki niemieckie, francuskie, amerykańskie, także hipermarkety niemieckie, francuskie, angielskie, amerykańskie, czyli mamy grupę biznesową, kapitałową, która wspólnie jest zainteresowana w zarządzaniu naszym krajem i dominacji gospodarczej nad nami. Tego nie ma w krajach y, wolnych. W Niemczech są niemieckie hipermarkety, we Francji francuskie. Jest prasa przede wszystkim niemiecka, we Francji prasa francuska w ręku francuskim, w Wielkiej Brytanii jest prasa, drodzy Państwo, w ręku Anglików. W komunizmie wszystkie media, telewizja, prasa były w rękach rządu, czyli jednej partii rządzącej, partii komunistycznej. A w tej chwili my jesteśmy w gorszej sytuacji, dlatego że za P R L-u, czyli za komunizmu, byliśmy, drodzy Państwo, wasalem Związku Radzieckiego. A w tej chwili jesteśmy kolonią Zachodu. Spadliśmy w roli statusu państwa z pozycji wasala, którym byliśmy w, za P R L u, do pozycji kolonii, do pozycji kondominium. Dlatego, że wtedy media, czyli ta prasa i telewizja były w ręku rządu, a w tej chwili są w rękach całkowicie zagranicznych. Związek Radziecki nie był właścicielem w Polsce ani banków, ani telewizji, ani prasy. Nie był. Natomiast w tej chwili to wszystko należy do podmiotów yy, zagranicznych w Polsce. Teraz dalej. Czy w wolnym kraju macie zagwarantowany pakiet praw obywatelskich, wolnościowych? To znaczy na przykład y, prawo do poruszania się samochodem osobowym. Za tak zwanej y, komuny egzamin jeszcze do dwa tysiące roku to było sto tylko pytań. W tej chwili jest trzy tysiące pytań na egzaminie teoretycznym i bardzo trudny egzamin z, praktyczny z nauki jazdy y, samochodem. Poza tym zrobiono monopol w wydawaniu, drodzy Państwo, prawa jazdy. Mamy wojewódzkie ośrodki ruchu drogowego. Za komuny był Polmozbyt i Liga Obrony Kraju, czyli dwa ośrodki konkurencyjne. Jak jest monopol, to jest dyktowanie cen, to są punkty karne. Za komuny nie było punktów karnych. Jak zrobiliście prawo jazdy, mogliście jeździć do końca życia, chyba że po pijaku wam sąd zatrzymał te prawo jazdy. Czyli straciliście prawa, jakie mieliście za komuny w stosunku do poruszania się samochodem. Drugie. Straciliście prawo do normalnej pracy. Za komuny mieliście większe prawa, tak zwane pracownicze, czyli do umowy o pracę stałej. Natomiast po osiemdziesiątym dziewiątym roku pojawiły się jakieś umowy śmieciowe, jakieś umowy zlecenie i nikt już nad sytuacją nie panował. A przypomnę, że władzę sprawowali yy, pseudokomuniści po osiemdziesiątym dziewiątym roku. Kwaśniewski, Miller, Mazowiecki, yy, Balcerowicz, to są Geremek, to są wszystko ludzie byłej komuny. To właśnie lewica pozbawiła was praw pracowniczych, yy, praw obywatelskich. Tak więc ten marsz organizowany szóstego maja przez Platformę Obywatelską, Nowoczesną, S L D, drodzy Państwo, to nie jest żaden marsz wolności. Wolność to mają właśnie ci, którzy ten marsz organizowali, bo oni przez osiem lat rządzili i mieli dosyć czasu, żeby pokazać, co potrafią. A co potrafią? No to w restauracji Sowa i Przyjaciele minister spraw wewnętrznych rządu P O P S L Bartłomiej Sienkiewicz skwitował to krótko, że Polska jest krajem tylko teore- państwem tylko teoretycznie. I na potwierdzenie tego afery, czyli wielkie przestępstwa gospodarcze związane z rządem Platformy Obywatelskiej, P S L-u, a wcześniej z S L D, w ogóle nie były ścigane. W ogóle włos z głowy tym ludziom nie spadł. Natomiast po osiemdziesiątym dziewiątym roku zamiast domniemanej wolności utraciliście większość praw, które wymieniłem wcześniej, jakie mieliście za komuny, i nałożono na was dodatkowe podatki. Idąc do sklepu dostajecie, drodzy Państwo, zamiast pięćset plus, to dostajecie dwadzieścia trzy procent plus. I te pieniądze idą do budżetu, a budżet te pieniądze przekazuje za granicę pod pretekstem y, zadłużenia państwa dla zagranicznych bankierów. Czyli wchodząc do Unii Europejskiej, poddając się uzależnieniu innych, innym państwom, zbierają z nas jeszcze nasze podatki, które są odciągane, przypomnę, w opłatach za wodę, trzy razy drożej za wodę, trzy razy drożej za gaz, trzy razy drożej za prąd, dwa razy drożej za benzynę. Tego nie było, drodzy Państwo, za komuny. Spadliśmy po prostu w statusie państwa z wasala, którym byliśmy dla Związku Radzieckiego, do statusu kondominium dla Niemiec, Wielkiej Brytanii i Francji, konkretnie dla dużych korporacji zagranicznych i banków. Jesteśmy po prostu kondominium, z którego się wysysa pieniądze. Wejście do Unii Europejskiej nie zapewniło podniesienia standardu życia w Polsce, nie zapewniło y, pracy, drodzy Państwo, tylko zapewniło likwidację szeregu y, fabryk, zakładów produkcyjnych, że dzisiaj nawet y, zapinki do bielizi, bielizny trzeba sprowadzać z Chin, do tego doszło. Spowodowało duże bezrobocie, wyjazd dwóch do trzech milionów Polaków za granicę.
A to, że w sklepach jest towar, że możecie pójść, jak macie pieniądze i coś kupić, to jest tylko dlatego, że ten towar przyjeżdża w dużej mierze z zagranicy. To nie jest tak naprawdę żadne osiągnięcie. Zlikwidować granice po to, żeby zagraniczne firmy nie płaciły czego? Cła. No i wszystko macie w sklepie. Nie jesteśmy krajem y, wolnym, ani też nie jesteśmy ludźmi wolnymi. I, drodzy Państwo, jesteśmy po prostu kondominium, które jest y, zarządzane y, w celu eksploatacji. I powiem Wam jeszcze jedną rzecz, że poziom życia w Polsce zawsze będzie utrzymywany cztery razy niżej pod względem zarobków w stosunku do Europy Zachodniej z bardzo prostego względu. Dlatego, że ten bank, który drukuje złotówki, czyli Narodowy Bank Polski, nie jest własnością rządu polskiego, a tym samym polskiego społeczeństwa. To jest bank de facto prywatny. trzydzieści osiem procent posiada konsorcjum Rothschilda. Drugie, drodzy Państwo, dwadzieścia kilka, nie wiadomo kto. I tylko trzydzieści procent jest własnością Skarbu Państwa. Co z tego wynika? To z tego wynika, że kurs złotówki do dolara, yy, euro do złotówki, cena złota w Polsce są ustalane za granicą, a nie na żadnej giełdzie czy na żadnym wolnym rynku. Raz na trzy miesiące yy, szef Narodowego Banku Polskiego jeździ do Szwajcarii, do Bazylei na spotkanie dyrektorów banków centralnych z całego świata. I te spotkanie, drodzy Państwo, odbywa się w tej formule, że około sześćdziesięciu banków centralnych, dyrektorów banków centralnych na tym spotkaniu siedzi w pierwszym rzędzie, czyli jest zapraszanych na główną konferencję, między innymi szef Narodowego Banku Polskiego. Pozostali nie są zapraszani, to jest tak zwany drugi sort, i trzeci sort w ogóle nie otrzymuje zaproszeń, że ta konferencja się odbywa. Nie musi w ogóle przyjeżdżać do Bazylei, do yy, B I S u, czyli tego banku, Bank International Settlement, Banku Rozliczeń Międzynarodowych, który jest właścicielem prawie wszystkich banków centralnych na świecie. I teraz oni tam jeżdżą, ci szefowie banków centralnych, po dyrektywy. A te dyrektywy to jest właśnie Ustalenie kursów waluty do waluty oraz ustalenie poziomu ilości yy, pieniądza, który ma znajdować się w obiegu, w obiegu w danym kraju, czyli ile złotówek ma znajdować się w obiegu w Polsce yy, w bardzo prosty sposób przez ustalanie yy, stóp procentowych. Kiedy banki na przykład yy, komercyjne zwracają się do N B P o pożyczkę nisko oprocentowaną w celu wprowadzenia do obiegu świeżutkich nowych złotówek, jeżeli ta stopa y, zwrotu, stopa procentowa jest wysoka, to te banki komercyjne, żeby zarobić, muszą dr- podyktować klientom y, drogie kredyty w, y, w swoich bankach. Natomiast jeżeli stopa jest niska, to te kredyty mogą być y, zaciągnięte w bankach komercyjnych w sposób na niskim y, oprocentowaniu. I to zależy właśnie od y, Narodowego Banku Polskiego, który otrzyma dyspozycję ze Szwajcarii z banku y, B I S. I to decyduje o ilości obiegu pieniądza w, obie- y, w kraju w obiegu, o poziomie inflacji, ale też o sile nabywczej ludności. A tym samym o, o tym, ile możecie kupić za to y, w sklepach. I jak za komuny, drodzy Państwo, rząd ustalał, ustalał centralnie na posiedzeniu y, Rady Ministrów y, siłę nabywczą y, pieniądza oraz ilość y, towarów y, w obiegu, bo decydowano, ile na przykład ma rząd, y, ile, jakie mają być plony, były plany te właśnie roczne, pięcioletnie. Tak teraz y, gospodarką też steruje się centralnie. Za komuny było centralne sterowanie, tylko na poziomie Warszawy. Natomiast teraz centralne sterowanie jest na poziomie banków. Jest y, sterowanie z Bazylei przez właśnie przez bank y, B I S, który steruje za pomocą właśnie kredytów, stóp y, procentowych, y, zwrotu tych kredytów, pożyczek i tak dalej oraz y, kontroli rządu, ile może wyda- y, wypuścić tych obligacji, czy rząd otrzyma pożyczki, czy nie otrzyma pożyczki, bo co roku y, budżet jest zamykany właśnie y, deficytem. Czyli za komuny centralne zarządzanie odbywało się na poziomie y, ministerstw, ile mają wyprodukować spodni, butów, samochodów, drodzy Państwo, tego, tamtego. Natomiast teraz też mamy centralne zarządzanie, tylko przez banki, przez bank B I S y, z Bazylei, czyli międzynarodowa finansjera, robi to samo, co rząd komunistyczny. Centralnie steruje gospodarką nie tylko Polski, ale całego świata kapitalistycznego. Temu sprzeciwiła się Rosja, bo jest na tyle dużym y, państwem, że ma surowce i nie musi podlegać ze względu na wielkość państwa międzynarodowym instytucjom. I Chiny. Próbują się temu przeciwstawiać y, Indie i Brazylia jako państwa, mocarstwa y, regionalne, nie mające aspiracji do y, rządzenia y, światem, ale Polska jest utopiona. Dlatego, że tak jak było za komuny centralne zarządzanie, tak teraz jest centralne zarządzanie. Jak był za komuny niski poziom, drodzy Państwo, życia w Polsce, tak teraz ten poziom też jest niski, bo jeżeli sobie przeliczycie, że mężczyzna nie może za swoją pensję utrzymać kobiety i swojej rodziny, tak? No to o czym my w tej chwili mówimy? A taka sytuacja jest dlatego, że podatki zostały po osiemdziesiątym dziewiątym roku zwiększone przede wszystkim o V A T. czterdzieści procent koszta pracy plus dwadzieścia trzy procent samego tylko V A T u, no to macie już sześćdziesiąt trzy procent podatku ze swojej pracy. sześćdziesiąt trzy procent swojego yy, zarobku miesięcznego nie widzicie. A do tego musicie dodać jeszcze podatek yy, dochodowy, jeżeli przekroczycie widełka. Więc drodzy Państwo, człowiek wolny to jest człowiek, który ma prawo dysponować swoim majątkiem. Ten majątek nie jest mu zabierany. A jak widzicie, po osiemdziesiątym dziewiątym roku zwiększono zabieralność waszego majątku. Przede wszystkim tych, którzy wyrabiają ten produkt krajowy brutto, chodząc do pracy. A potem są pilnowani przez szefów, przez policję, przez A B W, przez rząd i później najwyższą kastę bankierów. Bo te podatki wysokie pod pretekstem y, spłaty zadłużenia y, państwa, które jest specjalnie robione. Bo zaczęło to się od Mazowieckiego, Kwaśniewskiego, Millera, którzy zaczęli robić zadłużenie państwa, nie licząc się z kosztami. Przypominam, że w osiemdziesiątym dziewiątym roku, kiedy upadł komunizm i były tak zwane zmiany, kiedy Bolek przejął władzę, Polska była zadłużona na trzydzieści osiem miliarda dolarów, a w tej chwili przekroczyliśmy już bilion, bilion dolarów przekroczyliśmy. Czyli, drodzy Państwo, Jesteśmy w bardzo ciężkiej finansowo yy, sytuacji i ten dług będzie cały czas yy, wzrastał, co będzie powodowało yy, konieczność różnego rodzaju cięć budżetowych albo pertraktacji z tą y, międzynarodową y, finansjerą. Mieliśmy okazję to ostatnio zaobserwować, y, kiedy obniżono y, emerytury pracownikom y, milicji, S B kom i y, funkcjonariuszom W S I. Stało to się właśnie dlatego, że rośnie dług państwa, a ci ludzie uważali, że głosując na Kwaśniewskiego, na P S L, na Lewicę robią dobrze, bo to są ich dawni pracodawcy. Oni nie zrozumieli, że państwo polskie jest też firmą, tylko innego rodzaju i że rachunek po prawej i po lewej stronie musi się ze sobą zgadzać. dwa plus dwa to musi być cztery, a nie dwa plus dwa to jest minus osiem. I dlatego nawet gdyby Kaczyński nie wygrał wyborów, nawet gdyby PiS nie wygrał wyborów, to Platforma Obywatelska z P S L-em i tak, i tak obniżyłaby emerytury dla ubeków z bardzo prostego powodu. Ponieważ trzy tysiące, cztery tysiące, sześć tysięcy, dwanaście tysięcy miesięcznie emerytury, budżet państwa nie był w stanie takich pieniędzy dla dosyć dużej grupy ludzi wypłacać. I dlatego powstał między innymi tak łatwo kod, gdzie emeryci wojskowi, ubeccy i W S I przychodzili na te demonstracje, no bo wiedzieli, że im zabiorą pieniądze. I wokół tego wszystko się kręci. Nie ma wolności po osiemdziesiątym dziewiątym roku, tylko jest zniewolone społeczeństwo, które nie jest w stanie utworzyć swojej partii politycznej, bo partię trzeba utrzymać, trzeba opłacić biura, trzeba opłacić yy, ulotki, biuletyny, jakieś gazety i działaczy, którzy będą się tym zajmować. Czyli nadal będziecie po prostu finansowo wyzyskiwani po to, żeby zabierać od was jak najwyższe podatki i odprowadzać to do finansjery yy, międzynarodowej, która będzie opłacała u nas takie lub inne organizacje, takich lub innych przywódców, jak z Platformy Obywatelskiej czy z Nowoczesnej, żeby nadal zarządzać naszym krajem i po prostu nas yy, doić. Wstąpienie do Unii Europejskiej, drodzy Państwo, to było po prostu zagwarantowanie jeszcze niższego statusu yy, gospodarczego i finansowego Polaków, niż mieliśmy za komuny. Ja przypominam, o czym mówiłem wcześniej, że były umowy stałe o pracę, że pracodawcy, te firmy państwowe gwarantowały wczasy darmowe albo z niewielką opłatą za wczasy. Dzisiaj nikogo nie interesuje, czy chodząc do pracy kupicie te mieszkanie za te dwadzieścia lat, czy trzydzieści, czy dostaniecie kredyt na mieszkanie. Nikogo nie interesuje, czy pojedziecie na wczasy i nikogo nie interesuje, drodzy Państwo, czy macie umowę o pracę, czy tej umowy o pracę yy, nie macie. Po prostu yy, robotnicy, czyli ta najniższa klasa, która chodzi do pracy i, i wypracowuje ten produkt krajowy brutto, sprzedawcy, sprzedawczynie, robotnicy stracili te prawa, które mieli za P R L-u. To oni najwięcej, drodzy Państwo, tak naprawdę stracili. Czyli zwykli ludzie stracili najwięcej, bo dowalono im oprócz tego jeszcze dodatkowe podatki. I tutaj się powtórzę, trzy razy za wodę drożej, trzy razy yy, za gaz drożej i trzy razy za prąd yy, drożej i z-, dwa razy drożej za benzynę. I taka jest wolność i takiej wolności pilnuje, drodzy Państwo, Platforma Obywatelska, takiej wolności pilnuje Nowoczesna, która została stworzona przez Ryszarda Petru, który dostał pożyczkę od banków, że wygra wybory. Dostał trzy miliony złotych, dlatego że banki wiedziały, że on wygra i spłaci. Parodia. A wcześniej dostał czas antenowy w telewizji, podobnie jak Palikot. S L D to są wszystko partie środowiska, które pilnują, drodzy Państwo, sytuacji, żebyście byli wyzyskiwani jeszcze w bardziej brutalny sposób niż było y, za komunizmu, niż było y, za P R L-u. System wyborczy, który decyduje o tym, jaki mamy ustrój, też, drodzy Państwo, się nie zmienił, bo jest partia i partia wyznacza swoich posłów. To samo było za komuny, bo były trzy partie wtedy: P Z P R, ym, Stronnictwo Demokratyczne i Zjednoczone Stronnictwo Ludowe. A y, system, drodzy Państwo, y, wyborczy, Polacy powinni zdawać sobie tego, z tego sprawę, absolutnie nie reprezentuje y, ludności. I tego Kukiz nie potrafił wytłumaczyć, ponieważ Kukiz na swoich spotkaniach ustawiał pięć butelek z wodą i tłumaczył, że szef partii decyduje, kto ma zostać posłem i to są jego żołnierze. Ja to tłumaczę, drodzy Państwo, inaczej, że po prostu jeżeli się idzie do adwokata i on ma reprezentować was w sądzie, to mu się mówi: panie mecenasie, proszę i tak, tak i tak prowadzić sprawę, takie i takie są y, argumenty i taka i taka jest moja wi-, ja sobie tego życzę, bo ja za to płacę.
I dzisiaj powinien poseł być wybierany, ja się zgodzę tutaj z Kukizem, w okręgu jednomandatowym, ale dalej się z nim nie zgadzam, bo to nie powinien być system y, angielski, tylko system nasz, polski, taki jaki mieliśmy. Czyli facet przyjeżdża z Warszawy, mówi, nad czym chce głosować, jaka ma być ustawa i się nas pyta o zdanie, co my myślimy o tym i jak ma być. Dopiero mając od nas, drodzy Państwo, zgodę na głosowanie w, y, tak albo nie z, y, za daną ustawą, dopiero rozpatrując nasze propozycje, tak ma głosować. Bo tak nasi pradziadowie ustanowili w Polsce demokrację szlachecką. Poseł jechał na Sejm, żeby decydować o wielkości podatków, żeby decydować o prawach, jakie mają być w Polsce, ale on tam jechał reprezentując ludzi, reprezentując szlachtę, która mówiła mu: my sobie życzymy, żeby było tak i tak, my sobie życzymy, żeby było tak i tak, a nie tak, jak jest w tej chwili, że są wybrani ludzie na posłów i oni jadą do Warszawy i robią co chcą, głosują jak chcą i nikogo nie pytają o zdanie, tylko szef partii, który dostanie walizkę, e, drodzy Państwo, dolarów od e, sponsora, nakazuje im przyjmować ustawy, przepisy, drodzy Państwo, tak jak mu zapłacą, jak, jaki wydadzą mu rozkaz korporacje, banki. Tak więc istnieje jakiś kraj w Europie, który nie może sam sobie uchwalać ustaw, praw dla siebie, który nie może zakupywać za granicą broni, jaką chce. Mieliśmy kupić yy, F szesnaście, a nie mogliśmy kupić innych samolotów, drodzy Państwo. I istnieje kraj, który ma zbierać podatki i odprowadzać te podatki na zagraniczne konta międzynarodowej finansjery. Czyli tak naprawdę wchodząc do Unii nie dostaliśmy od nich ani euro, ani dolara, tylko cały czas zbierają od nas podatki, drodzy Państwo, i jesteśmy wyzyskiwani i okradani. I każdy to czuje na sobie, dlatego że ludność w Polsce po, od osiemdziesiątego dziewiątego roku bardzo zubożała. I absolutnie nie zachęcam nikogo na głosowanie na Platformę Nowoczesną czy Lewicę, dlatego że chociaż PiS nie zmienia systemu, boi się podskoczyć, to jednak rzucił zwrot, ochłap w postaci tych pięciuset złotych na dziecko, drodzy Państwo. Natomiast tamta strona cały czas marnotrawiła zebrane podatki i cały czas w różny sposób zastanawiała się, jak te pieniądze wyprowadzić na prywatne konta jeszcze z budżetu państwa, między innymi przez yy, przetargi na różnego rodzaju budowy. Przypominam, że Stadion Narodowy w Warszawie też został zbudowany trzy razy, trzy razy drożej niż stadion podobny w Berlinie, więc chyba to mówi samo przez się o tym, z jaką sytuacją i z jaką patologią mieliśmy do czynienia z hybrydą, jaką była Platforma Obywatelska. I co to byli w ogóle za ludzie, którzy tak cynicznie podeszli do śmierci dziewięćdziesięciu dziewięciu osób, które zginęły w, w katastrofie w Smoleńsku z prezydentem Polski Lechem Kaczyńskim, gdzie nawet Sejm głosami właśnie P O, P S L, S L D głosował za tym, żeby nie prowadzić śledztwa i Palikota, żeby nie prowadzić śledztwa przez polską prokuraturę, drodzy Państwo, tylko to śledztwo oddać w ręce e, rosyjskie. Czyli nawet tutaj złamali prawo, kodeks karny, ponieważ kodeks karny nakazuje prowadzić śledztwo dla polskich, y, drodzy Państwo, organów. Kaczyński ma ich na patelni, tylko jak widzimy, boi się tą patelnię ustawić na ogniu i tych ludzi usmażyć. Bo dla mnie to jest po prostu najgorszego rodzaju szumowina i szmaciarstwo, które ma jeszcze pieniądze z dopłat do partii politycznych i od swoich sponsorów, żeby organizować parodię Marszy Wolności, kiedy stoją na straży właśnie zniewolenia tego kraju, zniewolenia finansowego, bo o to tutaj przede wszystkim chodzi, każdego z nas. I na tym chciałbym zakończyć swoją wypowiedź na temat parodii Marszu Wolności, który odbył się szóstego maja na Placu Bankowym w Warszawie.